Dobrze. Powiedz jeszcze raz, co mamy zrobić? Najpierw dowiemy się, kto zabił Peridę czy ma to związek z zamachem na Atatürka. A potem powstrzymamy próbę zabójstwa. Jak? Pójdziemy śladem Peridę. Wrócisz do domu, nim jej rodzina zacznie coś podejrzewać. Tam ustalimy, co wiedziała o zamachu. Jak mam przekonać jej rodzinę, że jestem Peridej? Zachowuj się jak dama. Chyba potrafisz udawać. Potrafię. Oczywiście, że tak. Przez całe życie udaje i kłamie. Patrz. Miło mi pana poznać. Jestem Peride. Jak się pan miewa? Zdrówko dopisuję dzięki Allahowi. Nie, proszę się nie kłopotać. To było przezabute. Cóż za błyskotliwość. Ogranicz mówienie do minimum. Zresztą w tych czasach kobiety raczej milczały. <coughs> Najdrobniejsza rzecz może zmienić przyszłość, więc zapisuj wszystko, co widzisz. Mam notować. Co robisz? Będę pisać w telefonie. Oszalałaś? Nadal nie rozumiesz, jaka jest stawka? To nie gra. Dobrze.